Tak, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber, który kupił wszystkie smartfony i na moim oku ukazała się Xperia. Dokonałem zakupu Xperii i przewidywany termin dostawy to 15 czerwca. Ale oczywiście nie mówimy tutaj o Xperii 1.5, tylko o Xperii, która ma moim zdaniem lepszy aparat niż ta najnowsza. Ale jak to? A tego uświadczymy za 2 dni od czasu nagrywania tego wideo, czyli 15 czerwca będzie rozpakowanie i tak dalej. O ile się uda, może 16, bo czasami jak jest zła pogoda czy coś, no to oczywiście musimy skipnąć jeden dzień. Ale jak to? To nie kupiłeś Xperii 1.5? Też kupimy, ale jeszcze nie teraz. Wyjaśnię Ci, dlaczego jeszcze nie. Zobaczcie. Oferta ważna od 12 do 2 lipca. Wysyłka dopiero 3 lipca, najwcześniej planowana, może się opóźnić, więc ja jako człowiek, który kupuje anonimowo, to nie jest tak, że ja piszę do sklepu, że hej, to ja, influencer z internetu, wyślijcie mi szybko, a najlepiej za darmo i w ogóle... Nie, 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 nie. Ja kupuję anonimowo. Nikt nie wie, kto to kupuje i czemu. Na paczkomacik, nie ma danych jakichś tam, żeby było rzetelnie, żeby nie było jakiegoś, wiecie, rozumiesz? No dobrze, więc dlaczego jeszcze nie kupiłeś? Z tego względu, że nie chciałbym zamrażać 6499 zł na ponad 2 tygodnie, bo dla mnie to nie ma sensu. Jako inwestor w ogóle to mi nic nie da zamrażanie takiej kwoty, więc ja sobie poczekam do ostatnich dni i kupię w ostatnich dni i już, po co zamrażać, skoro można tym działać, prawda? Oczywiście. A za ile takie słuchawki mógłbyś sobie sprzedać, gdybyś chciał? No bo możesz nie potrzebować, prawda? Takie słuchawki myślę, że na Allegro można by było sprzedać za kwotę... Ok, za 1500 używanych nikt nie kupi, to zapomnij. Jeśli nowe kosztują 1700, no co ty. Myślę, że 1300, może ktoś się skusi za nowe, zafoliowane. 1300 do tego odejmiemy sobie, to już mówię już po odjęciu prowizji Allegro. 1800, no to 1400, 1300, no, te rejony. Jeszcze do tego trzeba odjąć podatek dochodowy, no to Tak na oko licząc, to z 1100 1200 można sobie od tej ceny końcowej Xperii odstrzelić. No to nieźle. No dobrze. I to jest taka maszyna i ja ją oczywiście zakupię, ale zobaczmy sobie jeszcze, zanim przejdziemy do specyfikacji technicznej, którą trzeba będzie zerknąć i zobaczyć coś, co tam się wydarzyło. Zobaczmy sobie, co tu jeszcze jest na stronie Sony, bo dawno tutaj nie byłem i tutaj nie obczajałem, a jest aparacik do vlogowania. Odsłona druga, ZV-1.2. Gdybyś udał się do sklepu, marketu elektronicznego i proszę pana, chciałbym zakupić ZV-1.2, to myślę, że nie wiedziałby zupełnie sprzedawca, o co ci chodzi. O, gdybyś był w sklepie platynowym Sony, to zapewne by pan wiedział. To raczej pewne. Aparacik dość drogi, bo poprzednia wersja kosztowała 3000 z hakiem, ten już kosztuje 4999. Fakt, że ma dużo szerszy kąt niż poprzednia wersja, aczkolwiek widziałem porównania z najnowszym iPhone'em. No i jednak w trybie makro iPhone wygrywa, stabilizacja również. No ciężko jest konkurować z najnowszymi flagowcami. Oczywiście tutaj głębia i większy obiektyw, to wiadomo, również mikrofon zdecydowanie lepszy moim zdaniem w tym urządzeniu. No ale jednak ten szeroki kąt, ta stabilizacja w iPhone'ach i tak dalej. Przecież za 5000 można sobie kupić najnowszego oczywiście iPhone'a wersji Pro 14 lub Galaxy S23 Ultra. Albo smartfona Xperia. I no, użyteczność dużo większa jest takiego urządzenia niż dedykowanej kamery. No, kamera jest do filmowania i do zdjęć, ale takie ustawienie całkiem fajnie, podoba mi się, że można sobie podłączyć i używać jako... No tak, jest jeszcze wersja pełnoklatkowe są, no wersje, zupełnie inne aparaty, ale pełnoklatkowe, które też tak można używać, ale to już jest inny przedział cenowy. Tutaj sam obiektyw może kosztować dychę, albo i więcej, bo i są i droższe. Body dwie dychy, no to jest, wiesz, zupełnie inna akcja. Miałem go kupić, ale po tamtej recenzji się troszkę rozmyśliłem. Czyli influencerzy jednak dają do myślenia. Chociaż może. No nie wiem, jeszcze się zastanawiam nad tym. Co tu jeszcze mamy takiego ciekawego? Dźwięk przestrzenny od Sony, ale to raczej to jest ten najniższy model. Z tego względu to bass refleksy z boku. Fajnie, że jest w ogóle bass reflex. I to raczej są sprzęty, które Będą strzelały do przodu, tak, tu jest bass reflex. Fajnie, że firma pokazuje, co jest w środku, bo większość nie pokazuje. A chciałbym to zobaczyć. I tutaj mamy strzały do przodu. Bardziej zaawansowane modele strzelają, czyli dźwięk po prostu są głośniki ukierunkowane na boki, tak pod kątem, żeby się odbijało od ścian do ciebie. I do góry, również pod kątem. No ten jest najtańszy, ale ma fajnie tył zorganizowany, bo kupiłem sobie tego JBL-a i jednak to troszeczkę zawalili, bo ja musiałem zrobić odstępy od ściany, bo nie mieści się kable. Mógłbyś kupić kable kątowe oczywiście, ale no właśnie, jak masz fajne kable, to później, no wiecie o co chodzi. No dobra, to wideo nie jest o tym. Jest coś jeszcze, o to mi chodziło, strzelanie na boki i do góry. Zobaczmy sobie specyfikację, żeby nie przedłużać, bo to wideo już trwa 7 minut. A jeszcze nic za wiele nie powiedziałem. Xperia 1.5 z 256 gigabajtów. Nie ma 500. A niby flagowy sprzęt. No jak to? Powinno być. Ale nie ma. No dobrze. Jaką mamy tutaj specyfikację? Zobaczcie, jak schludne jest, jak schludna jest ta strona w porównaniu do konkurencji, gdzie tam wszystko miga, świeci, atakuje te flagowe strony innych firm, a tutaj jest tak schludnie i elegancko, można powiedzieć. Ekran 4K, to nie jest rozdzielczość 4K, zaraz zobaczycie specyfikacji. A i tak jest najwyższa rozdzielczość możliwa w smartfonie, wyższy nikt nie ma. Piękny przycisk. Czego piękny? Z tego względu, że przyciskając go delikatnie, łapiesz ostrość mocniej i robisz zdjęcie, jak w aparacie takim regularnym. Dość tutaj tak ubogo. Wejdziemy sobie mówię o tej stronie. Musimy wejść w specyfikację techniczną, żeby sobie coś zobaczyć. Oczywiście można sobie dokupić ekranik, gdybyś chciał vlogować. I do tego potrzebujesz jeszcze ten uchwyt taki tutaj z dołu. O, to jak ten pan. Nie wiem, ja wam powiem, że okej, ja może nie mam jakichś vlogów czy coś, ale czasami jak filmuję, to przyzwyczaisz się. Znaczy, po pewnym czasie już wiesz mniej więcej, gdzie jest kadr. Intuicyjnie. I no to ułatwia na pewno. Szkoda, że ten ekran nie jest dotykowy w ten czas, nie byłoby potrzebne tej rączki z tymi spustami. Dotykowy z funkcjami, które są na kamerze i to by rozwiązało. To tak dziwnie wszystko na okrętkę. Najlepiej to byłoby po prostu zrobić porządną kamerę z przodu. I to by nie było potrzeba ani rączki, ani ekranu. O, rączka może by się też przydała, bo to łatwiej trzymać. <clears throat> No dobrze, to jeszcze pilot nawet jest. Wow. Nieźle.
Wejdźmy sobie w specyfikację techniczną. Dane techniczne. I tu mamy tak, 187 gram. Tak jak mówiłem, nie jest to 4K pełny. 4K to jest 4000. Ok, umówmy się, że jest. <clears throat> Przepraszam, umówmy się, że jest. <laughs> Ale to i tak taka rozdzielczość na takim małym ekranie, to i tak nie zobaczysz. Chyba że masz jakieś piękne oczy. Ja mam zielone, to może w nich nic nie widzę. 4K HDR OLED, oczywiście, częstotliwość odświeżania 120, ale można sobie zapewne zmienić, jakbyś chciał, ale no raczej 120 to musi być. Na niższym. Gorilla Glass Victus 2 i jedynka z tyłu. 52 megapiksele pełne proporcje, 48 efektywne i 12 zapis fotografii. Bardzo fajnie rozpisane, konkurencja tak tego nie rozpisuje. Przetwornik Exmor T 1.35 do urządzeń mobilnych, ale jasność już nie jest taka jak u konkurencji. 1.9. To jest ciemniejszy obiektyw, czyli nie zrobisz tak jasnych zdjęć, nie będzie, no, czy zrobisz, czy nie zrobisz. Kwestia oprogramowania też, jak sobie z tym poradzi, ale zapewne iPhone i Samsung no dużo jaśniejsze mają obiektywy. Ogniskowa 24, pole widzenia 84. Ok. Kolejny obiektyw już 2.3, 2.2, <clears throat> szeroki kąt 123. To fajnie. I tutaj jeszcze mamy funkcje fotograficzne. Ok, High Dynamic Range. 15-krotny zoom hybrydowy, czyli optyka i te. Czy ciekawe w rzeczywistości, jaki jest zoom optyczny, a nie hybrydowy. Dotyczy aparatu szerokokątnego, funkcja powierzchni, HDR Dynamic, ok. 4K do 120 klatek na sekundę z optyczną stabilizacją, fajnie. Szkoda, że nie ma 8K. Ten procesor obsłuży 8K, ale może być to kwestia temperatur, gdzie Sony no, nie ma najlepszej opinii, jeśli chodzi o temperatury. Zobaczymy, jak to będzie w tym urządzeniu. Format zapisu wideo, ok. I rozdzielczość przedniej kamery 2.0 selfie, fajnie, to jasne. Na selfie jest bardzo jasne, powiem wam. Przeważnie te selfie aparaty są dość ciemne, tu jest 2.0, także spoko. Ok, high res, audio, to akurat słuchawki ci się przydadzą.
360 Audio Reality. No, słuchałem fajnie, to słychać. 256 karta pamięci do rozszerzeń. <clears throat> Tak. Fajnie, że można sobie to tak rozszerzyć, aczkolwiek w każdym smartfonie można sobie rozszerzyć z tego względu, iż możesz sobie dokupić przewód krótki i kartę pamięci. No i już masz czytnik kart pamięci i kartę pamięci wkładasz. Fajne jest to gadżet i kompatybilny z wszystkimi Androidami, aczkolwiek ma jedną wadę. Można go szybko zgubić. Ja gdzieś go zgubiłem właśnie. <laughs> Bo bym ci pokazał, jak łatwo można to rozwiązać, aczkolwiek no, wbudowany jest dużo lepiej. Przetestujemy to również, jaka jest prędkość czytnika kart pamięci, bo to jest ważne też. Bluetooth 5.3, najnowszy, USB 3.2. I tu jest fajnie, bo jak masz bardzo dużo plików, chcesz przenieść powiedzmy 100 giga, chociaż tu jest, no tak, bo tu jest 256. 100 giga wideo, weźmie w 4K 60, to bardzo szybko zapełnisz 100 giga i jak nie ma USB 3.2, tylko jest jakieś stare 2.0, to długo to schodzi, a z 3.2 jednak prędkość jest zawodowa. I to mi się podoba. Google Cast i tak dalej. DisplayPort 4K. HDMI, jakbyś chciał podpiąć inne funkcje. Jaką jeszcze mamy ofertę w sklepie Sony? W ogóle co tu jeszcze mamy? Ok, te słuchaweczki możesz dostać. Pomijając już <clears throat> sam tego smartfona, zobaczmy, co tu jeszcze mają. Nie no, starszej wersji to nikt nie kupi za 6,5 tysiąca. To są ciekawe głośniki. Zobaczcie. To są duże głośniki, one się wydają na małe, ale patrząc tu na zdjęcie, to to są wielkie głośniory. Podejrzewam, że dźwięk jest potężny, aczkolwiek cena również nie mała. Wszystko bezprzewodowo. Oczywiście zasilanie do głośnika to raczej musi być. Jakiś kabel zasilający, nawet tu go widać. No jest. Mhm. Kabel zasilający trzeba. Ale nie ma kabli. Wszystko po Bluetooth. Zobaczcie, jak jest pięknie zrobiony ten głośnik. O, kwestia odbicia od sufitu, czyli wirtualny Dolby Atmos. Jest w przekroju. Bass Reflex, ładnie puszczony. Mamy Twittera, fajnie. Fajny sprzęt. Wygląda bardzo fajnie. Aczkolwiek trzeba sobie jeszcze dokupić subwoofer, może być bezprzewodowy. I to już wyjdzie grubo ponad dychę. No to tanio nie będzie. To taka prestiżowe rozwiązanie do pięknego salonu, gdzie żona może nie pozwolić na kable. No rozumiesz, no bo ty byś tam mógł puścić, a żona będzie mówić, kable, co ty, wynoś mi się z tym. Ja tak miałem, no. No i to jest takie właśnie do prestiżowego salonu.
Co tu jeszcze mamy ciekawego? Tak sobie zerknijmy. No, takie telewizory. A7, on to już stary model, 12 tysięcy. Wszystko trzyma nieźle cenę u Sony. Cashbacki na telewizory. O! Możesz odebrać jakieś dodatkowe gadżety, mikrofon, no, bajery, kartę pamięci, multirabaty i tak dalej. Dobra, zobaczmy sobie, jak to wygląda w Media Expercie. 6499 zł. Czy są jakieś promocje? No tylko słuchawki dostaniesz. Słuchawki gratis, Spotify, nie, Spotify'a dostajesz na 3 miesiące. Oczywiście Snapdragon 8 Gen 2, NFC, Bluetooth, kolor zielony, biały i czarny. Od trzeciego wysyłają. No i chyba tyle dzisiaj, moi kochani. Historia prawdziwa. Człowiek, który kupił Sony i za 2 dni powinien być. No zapłaciłem i miejmy nadzieję, że wyślą. Taka jest informacja, że za 2 dni będzie. I oczywiście ten wyczekiwany HTC, którego kupiłem, również ma być za 2 dni, no bo już wysyłają i wysyłają. Taką dostałem informację. Czy to się uda? Oczywiście nie kupiłem w Polsce, bo w Polsce jest niedostępny. Muszę się posilać za granicą różnymi sklepami. Pozdrawiam i polecam.